Rodziną zastępczą może być osoba samotna lub żyjąca zarówno w związku małżeńskim, jak i nieformalnym. Nie trzeba mieć obywatelstwa polskiego, wystarczy prawo pobytu w Polsce. Z kolei rodziną zastępczą nie może zostać osoba, która była pozbawiona władzy rodzicielskiej lub uchylała się od zobowiązań alimentacyjnych.
Ważne jest, aby osoba ta była w stanie zaspokoić codzienne potrzeby dziecka. Powinna też wykazać się otwartością na jego kulturę, religię i język. Jeżeli rozważasz taką decyzję, zachęcam Cię w pierwszej kolejności do zastanowienia się, dlaczego chcesz to robić, czy masz odpowiednie predyspozycje i motywację.
Podczas procesu kwalifikacyjnego specjaliści sprawdzą, czy osoba daje gwarancję prawidłowej opieki nad dzieckiem.
Następnie identyfikują mocne strony kandydatów, tak aby określić, jakiemu dziecku będą potrafili najlepiej pomóc.
Żeby zostać rodziną zastępczą, należy zgłosić się do organizatora rodzinnej pieczy zastępczej w swoim powiecie. Zwykle jest to Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie lub Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. W Warszawie jest to Warszawskie Centrum Pomocy Rodzinie. Pracownicy tych instytucji udzielą informacji o procesie kwalifikacyjnym i odpowiedzą na wszelkie pytania.